I ja będę powoli zwiększał siłę tego magnesu i może być całkowicie tego świadomy, ale jednocześnie całkowicie naturalnie ręka może być z metalu i być przyciągana coraz bardziej z każdą sekundą, centymetr za centymetrem, chwila po chwili, z każdym oddechem coraz bardziej i szybciej do twojego czoła, ponieważ za twoją głową znajduje się magnes. Centymetr po centymetrze, każde włókno bierze i sprawia, że to idzie coraz bardziej i bardziej. Im bardziej próbujesz powstrzymać tę rękę, tym bardziej ona się zgina. Możesz się śmiać jednocześnie i z każdym oddechem patrzeć, że ona jest coraz bliżej i bliżej. I teraz ten magnes ma taką podziałkę, więc biorę i nastawiam na trójkę. Zwiększa dwa razy siłę i możesz próbować i cały czas, ale te mięśnie jakoś tak się układają. Ta ręka jest z metalu, masz potężną wyobraźnię, więc widzisz to dokładnie. I teraz przestawiam na czwórkę. Coraz silniej i mocniej. I się zgina ręka i idzie do czoła. I to jest silniejsze od ciebie, ale spokojnie, całkowicie naturalnie. Jeszcze ten 5. Coraz silniej i silniej. Starasz się skoncentrować i próbujesz się temu przeciwstawić całą siłą woli, ale wiesz, że to całkowicie naturalne i silniejsze od ciebie. Tak jakby coś za twoją głową, jeszcze jeden gigantyczny magnes. 6. Coraz mocniej, centymetr po centymetrze. Ręka swobodnie, dokładnie tak, rozluźnij się. Z każdym oddechem coraz mocniej i mocniej. Przekręcamy na siódemkę, to już 70% mocy dwóch magnesów. I możesz próbować całej siły, ale cały czas ręka z metalu i 8. Przekręć na ósemkę. I coraz mocniej i mocniej oddziaływanie elektromagnetyczne ciągnie tę rękę jak magnes. Dosłownie wiesz, jak to jest, włączysz magnes i ta ręka mimowolnie idzie do przodu, ale do przodu, tak, czyli do magnesu, w tą stronę twojej głowy, bo za twoją głową znajduje się ten magnes. I możesz próbować przeciwstawiać się temu, ale wiesz, że to całkowicie i naturalnie ręka magnes, magnes ręka przyciąga coraz mocniej i mocniej. I przekręcamy na 9, 90% mocy. Ręka już nie wytrzymuje w pewnym momencie. I 10, 100% mocy magnesu. Twoja głowa wręcz przyciąga tę rękę coraz mocniej i mocniej, z każdą sekundą, z każdym oddechem coraz mocniej, dwa razy mocniej z każdym oddechem, dwa razy mocniej z każdym słowem, które słyszysz. Cały czas jesteś świadomy, ale cały czas z każdym oddechem coraz mocniej i mocniej przyciąga. Dokładamy jeszcze jeden magnes, każde słowo coraz mocniejsze przyciąganie. Oddech. Jeden oddech coraz mocniej i mocniej. Dwa razy. I spróbuj tyle wytrzymać.
I z każdym uśmiechem, oddechem i słowem coraz mocniej i mocniej. I możesz się sam dziwić, że ona jest już tak blisko, ale będzie zaraz jeszcze bliżej, centymetr po centymetrze. Ciężka jest walka z magnesem, możesz w pewnym momencie się poddać. A ja mu chcę udowodnić, ale to jest silniejsze. Nie dam rady, więc jeszcze jeden magnes dokładamy. Gigantyczny magnes wielkości tych dwóch stawiamy za twoją głową, a twoja wyobraźnia jest bardzo potężna, więc coraz mocniej przyciąga tę metalową rękę. Z każdą sekundą, centymetr po centymetrze, milimetr po milimetrze. Twoje mięśnie ciągną je, bo ona jest dokładnie tak. Brawo!